Tego Boxdela już nie będzie w federacji, nie? Sam Sylwek wiesz, jak wygląda współpraca z Michałem i tak dalej, nie? No tak skadrowali zdjęcie, no tu stał Boxdel, nie?
Musimy sobie go wyobrazić.
Boxdel tu jechał, to Sylwek mu to bardzo odradzał i powiedział dokładnie, powiedział mi to Michał, powiedział dokładnie, nie jedź, nie buduj go, już jest i tak duży.
Straszne kłamstwo. Powiem wam, jak to wyglądało, nie? Ale Boxdel zaczął twierdzić, że dostał zaproszenie od Wersow na ten program Czy to prawda, że?
<laughs> Na pewno, Wersow lubi kontrowersje, tak, tak.
To jest ten człowiek, który ucieka przed policjantami, tam wchodził na drzewo, mogliście państwo obejrzeć, tak? Pan Wardega chyba, tak, jeśli dobrze pamiętam.
Dobra, i zobaczymy sobie też parę rzeczy z live'a Wardęgi, w którym jeszcze omawiał tę aferę i gdzie mówił, że sobie robi teraz przerwę, bo musi nagrać drugą część. Ale było tam parę ciekawych rzeczy, które myślę, że warto też dorzucić, żeby mieć pełen obraz. Zobaczmy.
Może znowu uważa, że to jest spisek mój i Wojtka Goli. Nie wiem. No bo chce on uderzać w całą branżę freak fightową, więc też Fame, którą stworzyłem. Przygotujcie się na jedną z 5 części nuklearnego uderzenia. Na sam początek Sylwester Wardęga. Więc Boxdel już zapowiada 5 filmów. <laughs> Więc
Nowy projekt! Kurczę, ja bym się nie zdziwił, jakby Boxdel to wrzucił na nowy kanał.
trochę to wygląda jak znowu taktyka zaśmiecenia internetu, żeby ludziom się znudziło, nie? Żeby ludzie na przykład po trzecim filmie powiedzieli, dobra, dajcie już spokój, nie? Coś takiego. Natomiast to też może być część rozgrywki. Ja tak uważam i też są takie teorie. I wam zaraz przeczytam jedną, bo to się też na wykopie się pojawiają ciekawe teorie. Natomiast z tego co wiem, czy powiem wam tak, nie? To co wy słyszeliście ogólnie po Pandorze, że tam, że chłopaki to ogólnie, no że tam byli za Boxdelem, ale ten zły Andrzej ich nastawiał i tak dalej. To jest ogólnie ściema, nie? Bo
I to jest ciekawe info. To jest ciekawe info, jak mówił o tym, że to ściema, bo raczej było cały czas rzucane to na Andrzeja i że w zasadzie tamci to, no może nie tak, że nie mieli wątpliwości, ale zasadniczo byli po stronie Boxdela. Tylko ten Andrzej. I nawet w sumie Boxdel to łyknął, bo potem też, no coś tam gadał, żeby się na chłopakach zawiódł, ale ten Andrzej. Aj, ten Andrzej. Także to ciekawe, że tak Wardęga mówi pewnie, że to była ściema.
ja rozmawiałem wtedy dużo z Rafałem, no i Rafał mi mówił trochę inne rzeczy, nie? Że ogólnie ciężko się współpracuje z Michałem i tak dalej. I że no nie było tak, że chłopaki byli bardzo smutni, że tego Boxdela już nie będzie w federacji, nie? Były takie zwroty, że sam Sylwek wiesz, jak wygląda współpraca z Michałem i tak dalej, nie? Mniej więcej takie rzeczy były. Więc teraz chodzą słuchy, no że teraz już jest spory przypał z Boxdelem, jeżeli chodzi o wizerunek, nie? I być może, no chłopaki już się chcieli tego Boxdela, to jest jedna z takich teorii, no po prostu już go z federacji pożegnać, nie? No ale tutaj Boxdel, bo pamiętajmy, nie, że Boxdel ma na federację znacznie mocniejsze rzeczy, tak jak on zawsze opowiadał, nie, nawet w tych głosówkach, że jakby to wyszło, to by była masakra, tak zawsze Boxdel twierdził.
Czy myślisz, że Boxdel usunie tatuaż Fame? Myślę, że będzie mniej więcej coś takiego.
Dzięki Fame MMA. Zawsze w serduchu.
Myślę, że mniej więcej tak będzie.
Właśnie Boxdel mi opowiadał, że od Pandory to ich ciągle nagrywał. No i żeby było grubo, jakby to wyszło. Takie były słowa Boxdela. I być może to jest taki straszak w postaci tego wpisu, że Boxdel zapowiada koniec branży freak fightowej. Bo chłopaki teraz mają no ciężki orzech do zgryzienia. Jeżeli się Boxdela nie pozbędą, no to wizerunkowo ciężko będzie, nie? Dla nich. Natomiast jeśli się pozbędą, w jakimś tam stopniu być może oczyszczą trochę wizerunek, ale pytanie, co ma na nich Boxdel. A Boxdel tu zapowiada koniec branży freak fightowej, że ma niby takie rzeczy, że to wszystko pójdzie do kosza, nie? I no i tutaj właśnie pytanie, co zrobią chłopaki. Jest taka teoria, że ogólnie wam tutaj pokażę. Fame MMA zdecydowało się na crowdfunding. Tę markę znają miliony Polaków, nie bez przyczyny zresztą. Fame MMA to największa federacja sportowo-rozrywkowa w Europie. Przez ostatnie kilka lat spółka rozwijała się błyskawicznie, teraz kolejnym krokiem jest emisja akcji. I zobaczcie, jak sobie wejdziemy tutaj. Aha.
To strona nie działa. <clears throat>
Dobra, tu mam emisja famemma.com. Dobra, bezpośrednia strona. To będzie strona famemma.emiteo.pl. Dołącz do Fame MMA SA. Stań się akcjonariuszem największej federacji fighterskiej w tej części świata. W przeciągu 3 lat marka Fame MMA stała się kluczowym graczem na rynku MMA wśród federacji sportowo-rozrywkowych w Europie. Od pierwszej gali, która odbyła się w Koszalinie 30 czerwca, bla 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 bla, Krzysztof Rozpara, CEO Fame MMA. No, na zdjęciu, gdzie chcą niby
O, to pokażę wam, odsunę kamerkę na chwilę. Patrzcie, zostało...
zachęcają, by się stać akcjonariuszem. No tak skadrowali zdjęcie. No tu stał Boxdel, nie?
Musimy sobie go wyobrazić. A w ogóle śmiesznie rozciągnięte jest to zdjęcie.
Więc to jest takie... Postanowili, że lepiej będzie
Jeszcze śmiesznie rozciągnięte jest to zdjęcie.
wizerunkowo, jak Boxdela już na zdjęciu nie będzie.
Słuchajcie, zobaczę, czy coś było ciekawego jeszcze. Dzisiaj tak trochę bardziej to poskipuję.
To ja wam teraz pokażę te teorie, jakie są na temat tego filmu. No to na przykład tutaj mamy taką teorię z wykopu.
Kurwa, zdjęcie... Nie można było screena zrobić? <laughs> Kurwa, zdjęcie monitora. <laughs>
Z anonima, bo nie chcę być z tym kojarzony. Po pierwsze, dla Sokoła i Jurczygi wasze wpisy o Boxdelu to jest zasięg po gali, zasięg, którym się cieszą, chwałą przypisują sobie za niego zasługi na LinkedIn. Zresztą zaraz przeczytam to. Zresztą zobaczcie pik. Po drugie, widzę, że na tagu przypisujecie oby panom obronę na dniach pójdzie oświadczenie o zakończeniu współpracy szwarzenskich kubkarzy z mistrzem MMA Śląska. Masny już, czyli Boxdel, już o tym wie, stąd informacja o filmie. Liczy na to, że kubkarze się przestraszą i wywiną taki fejkowy out z federacji, jak ostatnio to miało miejsce. Także dzisiaj się materiału nie spodziewajcie, on jeszcze nie istnieje, a jego zawartość będzie zależała od ruchów włodarzy. I tutaj muszę powiedzieć, że Boxdel miał taki plan chyba w lutym, żeby stać się fejkowym.
Nie, no wiecie, też na wykopie mnóstwo teorii ludzie szyją, to jest też tak, w sensie spoko to sobie tak wrzucić pod jakąś rozwagę, ale traktowanie tego super poważnie i każdej takiej informacji na zasadzie trust me bro, no to takie jest inna sprawa, no.
No, Boxdel miał taki plan, że w Dołzie się stanie, że po prostu ktoś będzie miał jego udziały i z Fame'em też miał taki plan, że na przykład dalej będzie udziałowcem, ale ktoś inny będzie miał, wiecie, no to się nie wiem jak to nazywa, słup czy coś takiego. Takie były jego słowa. Czy tak zrobił, nie mam pojęcia, ale
Czy nie wiem, że to że słup, chyba to się jakoś tam, że ukryty, to ktoś kiedyś coś o tym gadał, że jesteś ukrytym akcjonariuszem, czy jakoś tak to się nazywało. Nie wiem, czy słup.
takie plany snuł. I dlaczego dla niego to jest takie ważne, żeby dalej mieć wpływ na federację, nie? Żeby nie pozwolić chłopakom się tak całkowicie wyautować. Bo to nawet taką teorię dał Nitrozyniak, że póki Boxdel będzie w federacji będzie miał wpływ, to zawsze się znajdą ludzie, którzy będą go bronić. Influencerzy oczywiście, nie? No bo zawsze będzie w stanie załatwić walkę i tak dalej. A jeżeli Boxdel
No, to jest popieprzone, że w pewnym sensie siła Boxdela tkwi w tym, że czy może ci walkę załatwić. I chuj tam, nieważne jest, jakie rzeczy wysyłał, czy nie wysyłał. Jak jest przydatny, może ci kurwa waleczkę cyknąć. Albo byłeś wierny, albo coś tam. No, prawda.
by to stracił, no to ci ludzie
Raczej wiesz co, to jest kolejna taka cegiełka do tego, jak freak fighty wpłynęły na internet. To bardziej też o tym. Jakby często się o tym mówi, że właśnie ludzie kiedyś troszkę bardziej uważali na wizerunek, trochę się zastanowili, co robią, mieli trochę inne podejście. A teraz wiesz, masz przypał? Zajebiście, idź se zawalcz, jeszcze to zmonetyzujesz. Ale jeszcze co bardziej jest pojebane, jak wygrasz i w dobrym stylu, to potem się okazuje, że nawet niektórzy ludzie mówią, no niby chuj i słabo się zachował, ale walka dobra i wygrał. <laughs> Jakby to cokolwiek zmieniało. <laughs> Niesamowite to jest.
no się podwracają wtedy, nie? Pytanie, czy się wtedy Ferrari na przykład by odwrócił. Bo no tutaj jeszcze raz warto podkreślić, że ogólnie chłopaki mieli ogłaszać nową federację. Boxdel Ferrari. Nie wiem, czy Denis też by tam miał być, czy taki był plan, nie mam pojęcia, nie? Mieli stworzyć właśnie nową federację i ta federacja, ogólnie nowa ich, miała całkowicie wykurzyć clout.
Oni właśnie, bo Clout teraz słynie, że oni są, że jest tam dużo dymów, nie? I tak dalej. I Boxdel właśnie chciał zrobić taką oddzielną federację od Fame'u, żeby tam no, totalnie się kotłowało, żeby były totalne dymy i tak dalej. Dlatego Ferrari tak no tam murem teraz stoi za Boxdelem, no bo no miał mieć po prostu, miał być włodarzem. To tam już, oni to chyba już gadali o tym na bandzie i tak dalej. O, w ogóle właśnie ciekawe jest to, że mimo tego wszystkiego, co się dzieje, to jest w ogóle ciekawe, olbrzymie wydarzenie. <laughs> Sokołowski. Olbrzymie wydarzenie. Wspaniała oprawa, doskonały oddźwięk medialny. Mimo że wiecie, no ogólnie medialnie, no to federacja ma chyba
Ależ gra słów. Jeszcze jakiś Joker bije asa trzeba było wplątać.
najgorszy okres. Nie wiem, czy w historii, być może były gorsze, no ale nie jest za ciekawe. A tutaj wspaniała oprawa, doskonały oddźwięk medialny, ponad 20-milionowe dotarcie. No i teraz pytanie, czy oni na przykład mój film i zasięg mojego filmu i tych wszystkich postów liczą jako dotarcie. Bo wiecie, no to są trochę o federacji. Nie? Ja nie wiem, jak on to liczy, ale okej. Realizacja przyjętej strategii PR przyniosła oczekiwany efekt. Brawo. Ogólnie programy miały tragiczną oglądalność, poza tym programem Fame Legendy, czy coś takiego. Tam nawet chyba był jeden moment, że 17 tysięcy miał program, jeden z pierwszych tych tutaj takich promocyjnych. No i tutaj Jurczyga. Fame 22 na PG Narodowy przychodzi do historii. Wszystkie założenia krótkoterminowej strategii PR zostały zrealizowane i przyniosły wymierne rezultaty. Wyniki analizy przekazu medialnego w Fight Weeku mówią same za siebie. Liczba publikacji 839 plus 264 w porównaniu do ostatniej gali. Dotarcie publikacji 20 milionów użytkowników plus 3 miliony w porównaniu do ostatniej gali. Dodatkowym wskaźnikiem potwierdzającym skuteczność komunikacji są wyniki badania, które co miesiąc przeprowadza niezależny portal branżowy MMA Rocks. Fame MMA była najbardziej medialną federacją w okresie realizacji strategii PR, uzyskując zasięgi większe od tak prestiżowych.
Jezu, ja nie wiem, czy... Nie, może ja tak reaguję, ale jak czytam takie rzeczy, to mam wrażenie takiego pierdolenia totalnego, że to głowa mała, w sensie takiego, o wow, ale jesteśmy skuteczni, ale zajebiście cały plan działał, wiecie, i takie jakbyś tam kurwa Pana Boga za nogi złapał. Nie wiem, takie... Ja się nie nadaję ogólnie do żadnych korporacji. Ja po prostu tak nie lubię takiego języka, takiej formy komunikacji ludzi, wiecie, rozdrabniania odpowiedzialności za wszystko. Ja tego tak kurwa nie lubię, żebym się nie nadawał. Dlatego tak samo jak Gimper mówił, że czasami są jacyś biznesmeni starej daty, którzy też tak zanim ci powiedzą, o co chodzi, to takim wielkim kółkiem. Nie nadaje się do tego. To jest gość od PR-u, no widać, no. Powiedz, że jesteś gościem od PR-u, nie mówiąc, że jesteś gościem od PR-u, no.
Zdecydowanie był to najbardziej wymagający projekt w moim życiu. Nie zabrakło kilku trudnych momentów, ale widok wspaniałej oprawy i kompletu publiczności w trakcie wydarzenia spowodował, że całe zmęczenie w sekundę zmieniło się w ekscytację.
Bardzo dziękuję całemu zespołowi, który z ramienia naszej agencji był odpowiedzialny za przygotowanie i wdrożenie strategii PR, kompleksową obsługę medialną wydarzenia oraz organizację pracy biura prasowego. Doskonała robota, która pozwala nam z dumą wspominać te historyczne wydarzenie. No i teraz tak, według mnie, no chłopaki z Fejmu, ale to jest według mnie, nie? Chcą tego Boxdela odsunąć. Natomiast on straszy filmami, że jeden ma być na mnie, a cztery to wiecie, mają zniszczyć całą branżę. Czy Boxdel jest do tego zdolny, gdyby go Fame odsunął? Myślę, że tak, bo on mi wielokrotnie powtarzał, że w Pandorze to się najbardziej zawiódł na chłopakach z Fejmu, nie? No i że na nich ma jakieś tam najmocniejsze rzeczy i tak dalej.
Nagrania ze skarpety.
Więc ja jestem bardzo ciekawy, co się będzie działo i w którą stronę Fame pójdzie. Według mnie Boxdel ma na tyle mocne rzeczy, bo też z kilkoma osobami rozmawiałem, no że to by było ogromne ryzyko dla Fame'u wchodzić w konflikt z Boxdelem. Szczególnie z Boxdelem, który nie ma już zbyt wiele do stracenia.
Dlatego Boxdel zawsze coś ma do stracenia. W sensie inaczej, on w swojej głowie zawsze ma coś do stracenia, bo to jest gość uzależniony od zasięgów, uwagi ludzi i funkcjonowania w internecie. No. I to każda z kolejnych afer, dram, wszystko to pokazywało i to wszystko, co się dzieje teraz, jest kolejnym potwierdzeniem, więc Boxdel w swojej głowie zawsze ma coś do stracenia. Nawet jakby miał tam kurwa miliardy na koncie, to też by było nieistotne, bo on potrzebuje tej całej dawki i emocji.
Więc to może być bardzo no, ciekawy okres, jeśli chodzi o branżę Freak Fight w Polsce. W ogóle jak sprawa, bo jakiś czas temu High League został, nie? Tam śledztwo zostało rozpoczęte. Jak w ogóle to wygląda ta sytuacja? Bo to już minęło kilka lat. Nie wiem, w lutym coś się pojawiało, że możliwy powrót High League, ale to jakoś... No jestem ciekawy.
Nie wiem, dziwne by to było, jakby High League miał teraz wrócić, w sensie to jest, okej, to jest moja perspektywa, ja i tak mam totalne przesycenie tymi freak fightami, mam wrażenie, że rynek już jest zapchany tematem, okazuje się też, że no, nawet jakieś wielkie wydarzenia nie sprzedają się super, więc nie wiem, czy jest miejsce na jeszcze jedną kolejną federację właśnie pokroju High League'a czy coś i nie wiem, i zapełnianie tego rynku jeszcze bardziej, jakieś wchodzenie w te wyścigi odnośnie terminów, obiektów, wiecie, i wyścigów kontrowersji, sprzedaży, pay-per-view, nie wiem, ja mam wrażenie, że trochę za dużo już tego jest.
Bo to
No a tym bardziej z tą historią High League'a, nie? To już, to nie.
śledztwo nie wiem jak tam poszło, nie? No dobrze. Teraz bym chciał w ogóle opowiedzieć wam o kilku takich kłamstwach. Szalony reporter, nie wiem na jakiej podstawie, ale on w nie wierzy.
Jak Boxdel tu jechał, to Sylwek mu to bardzo odradzał i powiedział dokładnie, powiedział mi to Michał, powiedział dokładnie, nie jedź, nie buduj go, już jest i tak duży, nie buduj go i tego nie powiedział, a Michał do niego mówi, ale co chodzi ci, że nic na niego nie masz, czy nie chcesz, żeby był duży, on tak.
Aha.
Może tak być.
To patrz, Wardęga nie znalazł nic na Tutaj na szalonego?
No. No chodzi o to, że wiesz, że nie może nie mieć ciebie haków, a ty rośniesz. To jest ten typ. I ja wam powiem szczerze, że ja nie chciałbym w życiu chodzić i nagrywać wszystkich, to jakkolwiek miałbym to mi nie obronić przed czymś i tak dalej.
W ogóle szalony jaki pewny, że nie ma haków. <laughs> Stanowski trochę grzebnął, ile haków znalazł, ale nie. Szalony jest najczystszą osobą w internecie.
Bo to cię zżera, jaki to jest nieszczęśliwy człowiek.
Straszne kłamstwo. Powiem wam, jak to wyglądało, nie? Boxdel miał jechać do Szalonego, obiecał mu i nie pojechał. A obiecał mu, nie? A kilka tygodni wcześniej powiedział, że jak wróci stary Boxdel, czyli ten Boxdel, który coś obiecuje i nie dotrzymuje słowa, to żeby ludzie go skancelowali. I ja powiedziałem Boxdelowi, skoro kurwa obiecałeś, to jedź do niego, bo teraz masz przypał i znowu cię ludzie cisną, że znowu kłamiesz. I powiedziałem Boxdelowi, jedź do Szalonego. Chujowo, że go zbudujesz, ale skoro obiecałeś, to kurwa słowa dotrzymaj. To mu powiedziałem. A Boxdel nagadał Szalonemu, że ja mu powiedziałem, nie jedź, nie jedź do niego, no weź nie jedź. To Boxdel nie chciał dojechać, nawet nie chciał jechać. Nawet wtedy mu zadałem pytanie, skoro nie chciałeś jechać od samego początku, to po chuj mu obiecałeś? No a Boxdel coś tam, że no bo nie chcę sobie robić teraz wrogów i tak dalej, nie? No to mówię, skoro obiecałeś, to jedź. I teraz ja nie wiem, który z nich kłamie, nie? Bo być może Boxdel wcale tak nie powiedział
Ale tak kurwa, czasami te sprawy, znaczy niektóre wątki z tej sprawy to są tak absurdalne w stylu Michał, obiecałeś, to dotrzymaj sobie. To jak jakaś taka, nie wiem, kurwa jak wychowanie podstawowe, takie jak <laughs> nauczycielka tłumacząca, że jak być dobrym człowiekiem. Michał, obiecałeś, to musisz dotrzymać słowa i przyjechać do Tomka Matysiaka. Jesus.
Szalonemu, tylko Szalony wymyśla, nie wiem. To jest właśnie dwóch takich ancymonków, że ciężko, ale ja nie wiem, czy też oni tego nie powtarzali na tym podcaście, w sensie, że on to mówił w obecności Boxdela i Boxdel przytakiwał, jak już była z nim kosa, bo Boxdel tam chyba poszedł 3 razy już i tak dalej. Boxdel ogólnie, ja wam opowiem o takich jeszcze innych jego teoriach, które ja wyśmiewałem. Jedną z takich, że no nie za bardzo mu w to wierzyłem, było to, że zaraz po Pandorze, bo Boxdel mi tam mówił, że o, Friz go też zadzwonił, wsparł, nie? No i to okej. To mówię, okej, dobra, oni tam nagrywali razem te piosenki, to uwierzyłem w to. Ale Boxdel zaczął twierdzić, że dostał zaproszenie od Wersow i to było jakoś jeszcze w październiku, że dostał zaproszenie od Wersow na ten program, czy to prawda, że?
<laughs> No w chuj, na pewno. Wersow lubi kontrowersje. Tak, tak. To jest idealnie pasuje. To jest, ja bym się zdziwił, jakby nie dostał.
Nie?
No i w pierwszej rozmowie ja tam powiedziałem, okej, no kumam i tak uwierzyłem, nie? Ale zacząłem o tym myśleć i była później druga rozmowa i mówię, Boxdel, jak dostajesz to zaproszenie, to jedź, nie? <laughs> I on wtedy zaczął coś tam kręcić, że a wiesz, to ona może tak rzuciła i tak dalej. Że niby tam jak rozmawiał z Frizem przez telefon, to że Weronika niby tak rzuciła, że jak coś to zaprasza na program Boxdela. Ja w to nie wierzę, nie? Że ona coś takiego, że ona by go zaprosiła
Nie no, od zawsze wiadomo, że ekipa Holding uwielbia kontrowersje i łączenie się w takie afery. Jasne, że tak. Werka to pierwsza, żeby zasięgi ściągnąć. Mhm, tak, tak.
do programu. To była jedna z takich śmieszniejszych ściem. I jeszcze jedna była taka, jak to nawet był przy tym Izak i Błoński, i Gola oczywiście też, ale Gola pewnie powie, że nie pamięta, że Boxdel, jak go zapytałem wtedy, to było jakoś po Pandorze, że co on teraz zamierza i on powiedział, że on teraz będzie robił nową ekipę z Bungie i Buddą, że jedzie do Krakowa, jakoś tak w październiku jeszcze, że miał jechać do Krakowa, się przeprowadzić i stworzyć właśnie, w sumie ja nie wiem, czy Bungie są z Krakowa, na pewno Budda jest z Krakowa, że mają stworzyć wspólną ekipę, nie? To też jakaś taka ściema, bo wątpię, że Bungie i w ogóle, że Budda by robił jakąś ekipę i że i Boxdel też, nie? I właśnie coś takiego powiedział, a później było spotkanie pomiędzy mną, Wojtkiem i Boxdelem i Boxdel tak, ja pytam, na serio oni ci zaproponowali coś takiego? A on, że tak, ale że wolałby i tak zostać w Golds, nie?
<laughs> Lojalny. To trzeba docenić. Widzicie, jak miło ze strony Boxdela? <laughs> O Jezu.
Więc ja myślę, że to była niby taka karta przetargowa, że coś takiego. Ech. No i jeszcze tutaj mam jedną rzecz, taką dziwną. Mam to napisane jako, że ściema z Muranem, nie?
Dobra, z tym Murańskim to chuj z tym. Natomiast czy coś jeszcze było?
Że tutaj, nie wiem, kto, to jest jakiś nowy film świeży, 15 godzin temu na wykopie go znalazłem. I się okazuje, że Sokołowski to mnie nie lubi od, nie wiem, 12 lat?
Przykład nagrywania, gdzie ktoś robi sobie z tego
13 maja 2014 roku.
To jest Sokołowski, czyli to jest aktualny PR-owiec Fejmu, który też działał dla policji, potem odszedł z policji i teraz działa czy świadczy usługi PR-owe dla jakichś podmiotów, w tym między innymi dla Fame MMA.
przykład nagrywania, gdzie ktoś robi sobie z tego sposób na życie. To jest ten człowiek, który ucieka przed policjantami, tam wchodził na drzewo, mogliście Państwo obejrzeć, tak? Pan Wardega chyba, tak, jeśli dobrze pamiętam.
Policja rzeczywiście dba o bezpieczeństwo, ale pamiętajmy, że bezpieczeństwo to nie tylko bieganie. Pamiętajmy o tym, że bezpieczeństwo to jest chociażby dbanie o spokój ten ekonomiczny, walkę z przestępczością zorganizowaną, walkę z przestępczością gospodarczą. W Warszawie i w kilku innych miastach mamy coś, co się nazywa służbą tą taką, służbami adaptacyjnymi po kursie podstawowym. Czyli każdy policjant, który kończy kurs podstawowy, musi odbyć 37 służb. Każdy, bez względu na to, gdzie idzie.
Wiecie, dla mnie zaskakujące, że my się podniecamy tak tym. On ma sposób na życie, bo z tego, co w mediach przeczytałem, kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie zarabia z odsłon internetowych, więc państwo za to płacą. Dla mnie to trochę dziwne, bo ja sobie powiem tak, kiedyś, żeby móc zaistnieć w mediach, trzeba było coś osiągnąć. Trzeba było coś wymyśleć, napisać, być kimś. A dzisiaj, w cudzysłowie powiem, dupę warto pokazać i się jest w mediach już.
O, ludzie wychodzą.
No, może i tak, nie?
Wataha powstaje i jest wygłodniała. Jestem całkowicie przygotowany na wasze ataki. Wasz fejmowski
Znaczy, no dobra, ale to jest, no wiadomo, no, że wtedy mu to nie, w sensie to nie musiało być nic takiego prywatnego, tylko no gość zasadniczo był rzecznikiem policji, Wardęga robił se pranki na policji, no więc nie dziwne, że go nie lubił, no bo mu roboty dorzucał, nie? Ale czy to by było tak, że do tej pory trzymałby zadrę do Wardęgi i korzystał teraz na, że może się zemścić za czasy tam z policji, bo teraz działa z fejmem, to tak, nie wiem.
PR-owiec Sokołowski może używać swoich kontaktów i pchać artykuły w mediach. Twoja grupa Czarny Kurczak, twoja grupa Czarny Orzeł może pisać i moderować negatywne komentarze na mój temat. W tej bitwie czuję, jakbym walczył sam.
Czym ty się teraz zajmujesz, Mariusz?
Ja robię nic innego, tylko to, co robiłem dla policji, tylko robię to dla podmiotów prywatnych już dzisiaj, czyli mamy do czynienia z działaniami PR-owymi, z utrzymywaniem dobrych relacji z różnymi podmiotami, relacji pomiędzy podmiotami, a także współdziałaniem z mediami, często w tych sytuacjach kryzysowych. Czyli często do mnie trafiają podmioty, które są w sytuacji kryzysowych i jak poprowadzić dany kryzys, co mówić, jak mówić, w jaki sposób, żeby ten
Tak, to jest ten sam dziennikarz, co zrobił fantastyczny wywiad z Dubielem, który oglądaliśmy, Wzruszeni, gdzie Dubiel robił z siebie ofiarę.
kryzys zwijać, a nie go rozwijać.
A co zrobicie, jak wejdzie ustawa o patostreamingu? Co z Ferrari?
No nie wiem. A jaka ustawa w sensie?
No coś tam z Gawronkiem tam patrzyliśmy i tam od 1 stycznia ma coś wejść o patostreamingu.
Nie, tam ma, po pierwsze tam ma wejść
Agresja, promowanie agresji.
jakieś takie zasady ten, nie? Ale my mamy rzecznika, który działa jakby na linii z rządem.
Czyli Fame dalej zostanie za
Kurwa, stary.
No zobaczcie, my mamy rzecznika, który działa na linii z rządem.
O, poczekajcie, to ja się tu dorzucę. O.
To, czyli Fame
<laughs>
zostanie, tak? No stary. Ostatnio się wydarzyła właśnie taka rzecz, która w chuj mnie zaniepokoiła. W chuj. I o tym prawdopodobnie będzie w moim drugim materiale. Tylko jeszcze muszę zdobyć kilka ekspertyz, ale na razie wszyscy mówią, że ja dobrze interpretuję. To będzie popierdolone, nie? To będzie popierdolone wtedy.
Nie wiem, mi pierwsze co do głowy przyszło to, że jakieś podsłuchy, ale nie wiem. Mi to pierwsze co mi do głowy przyszło, że na jakichś podsłuchach jest, ale nie wiem, zobaczymy.
Ciekawe, jak Wardęga będzie chciał ograć te zakazy, o których mówił i umowy, które podpisywał. To jest dla mnie intrygujące. Mówił, że czy tam ogólnie poszło, że w grudniu mu się kończą różne papierki, które go ograniczają, więc ciekaw jestem, jak to będzie chciało ograć wszystko dookoła. To jest dla mnie intrygujące. O Jezu, dobra, tyle na teraz. Do później. Pa, pa.